La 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 la. La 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 la. La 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 la. Zima, zima, zima. Hu hu ha, hu hu ha, nasza zima zła. Hu hu ha, hu hu ha, nasza zima zła. My się zimy nie boimy, la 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 la. My się zimy nie boimy, la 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 la. Cześć wam, to jest Gracjan. Jeszcze jest zima, chociaż już się zaczął marzec. A jak jest marzec, to już niedługo będzie wiosna. Wiosna, wiosna, radosna. Wiosna, wiosna, radosna. Jest jeszcze dużo śniegu, o, la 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 la. Dużo śniegu ciągle jest, ale słońce świeci coraz mocniej i już niedługo będzie wiosna. Nic tylko czekać, a drzewa zaczną kwitnąć i y, trawa się zazieleni, a śnieg oczywiście się stopnieje. <laughs> Y, jeszcze jest tego śniegu bardzo dużo. O, taki fajny śnieg jest. Dużo śniegu, śniegu dużo jest, śniegu dużo, dużo jeszcze jest, ale wiosna idzie. Pozdrawiam wszystkich i wszystkim życzę jak najszybszego przyjścia pięknej, słonecznej i e, miłej i właśnie takiej ciepłej i kwitnącej, pięknej wiosny. Pozdrawiam wszystkich i na razie cześć, cześć, bye bye, la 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 la, wiosna, wiosna, przyjdzie, przyjdzie wiosna, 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 wiosna radosna, o la la, o la la, o la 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 la, o la la, o la la, o la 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 la. Siala, siala.